Siema, z tej strony Only for Guys. Dzisiaj jesteśmy na serwerze cubegame. Tak. Gramy sobie dzisiaj typową rundkę w The Walls. Następny odcinek będzie oczywiście z serwera Craft Games, gdyż zdobyłem tam bana. Tylko teraz jeszcze gram na tym serwerze, gdyż jest on bardzo fajny, przyjemnie mi się tutaj gra, to trochę bardzo mało żelaza mam. Strasznie mało żelaza mam właśnie i raczej będę musiał siedzieć po opadnięciu ścian. Mam diamentowy miecz. No tyle dobrze. Udało mi się wyhandlować z polskim kisielem. No, zabrał mi teraz żelazo. Co za piczka. Wyhandlować diaksa za drewno. Ja mu dałem drewno, on mi diaksa. Bardzo fajna wymiana jak dla mnie. Tak, muszę szybko przepalać, bo jeszcze się okaże, że zdedam, bo ktoś mi wbije na łeb, mając całego żelaznego seta, gdy ja mam, no jeszcze tylko diaks miecz. Tak. Tak sobie pogramy. Tą rundkę na The Wallsach. Mam nadzieję, że wygram, chociaż tutaj patrzcie, ile typków zostało. No, niezbyt dużo. Ja jestem w teamie żółtym, mam nick Decoxers. No. Trafiłem na węgiel. Bardzo miło, ale żelazo byłoby lepsze na pewno. Tak. O Jezu, jak ja mam mało żelaza. Damn. Jeszcze 11 żelaza muszę wydropić, żeby mieć chociaż na seta. Dobra, już 9. Mam nadzieję, że wyrobię się, chociaż nawet jeżeli bym się wyrobił z wykopaniem, to z zrobieniem seta będzie dłużej, bo musi się jeszcze żelazo całe przepalić, no i wiecie, wszystkie te gówno. Tak, tutaj jest mój piec, więc zrobię sobie żelazną klatę już. Tak, idziemy na skrzynkę. Whatever. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. No, powrót do kanału po długiej przerwie. Byłem w Londynie, więc nie miałem jak nagrywać, nie brałem żadnego sprzętu. No. Myślę, że mi wybaczycie ten brak odcinków, no ale nie miałem po prostu jak nagrywać. I stąd ten brak odcinków. Teraz dlaczego tak późno włączyłem nagrywanie? Bo nie zauważyłem, że nie mam włączonego. Zamiast włączyć, po prostu wyłączyłem widok FPS-ów. I to kradnie. Ty mi ukradłeś żelazo, więc so sorry. Sorry, ziomek, ale jeszcze dwa żelaza potrzebuję. Te, które mi ukradłeś. Lipa. Możliwe, że jeszcze zdążyłem. Tylko bardzo fajna skrzynka, no. Ja pierdzielę.
No. Pewnie się zastanawiacie, po co będzie grał na Craft Gamesach, skoro będzie tam najprawdopodobniej restart itemków. Czy będzie restart itemków, tego nie wiem. Mam tam dosyć dużo tych itemków, książka, enchant, miecz, kowadło, koks, śnieżki, nie wiem, żelazo. Trochę tam tego mam na tych The Wallsach, więc myślę, że jakoś mi się tam uda coś ugrać na tych Wallsach. Teraz słyszałem, że tam jest coraz więcej ludzi, którzy umieją już coś tam ugrać. Batiego? Kurde, już zapomniałem niki. Pamiętam tylko Olkę, Besisa. Z tego co wiem, Besis mnie nie pamięta, więc pozdrawiam. Dobra. I serdecznie dziękuję administracji za to, że przyjęła moją prośbę o Unbana. Trochę się musiałem pomęczyć, żeby go dostać. Zbudowałem nawet mapę. Tylko że nie wiem, czy ją ostatecznie przyjęli, bo tak nie interesuje mnie to zbytnio. Zrobiłem ją, żeby dostać Unbana i go dostałem. Dostałem. Tak, sklep. Tutaj są itemki jednorazowe, nie stać mnie nawet na koksa, mam bardzo mało monet. Enchant bym kupił chętnie, no ale nie zarobię raczej tyle monet, żeby za niego odzyskać, więc źle. Ja już stąd wychodzę. Kurde, co za pacan stawia, kuźwa, takie pochodnie. Dobra, trzeba stąd wyjść. Tutaj ludzie chcieli zalać siebie nawzajem lawą. Niestety, no na szczęście im to nie wyszło, nie niestety. Ciemno opadło już jakiś czas temu. Ja nie wiem, gdzie jest wyjście. Tutaj jest wyjście. Jo. Dobra. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj na łeb nie wskoczy. I że uda mi się przeżyć. No, chociaż trochę zabić ze dwie osoby i byłoby naprawdę bardzo przyjemnie. To jest mój respawn. Ja sobie zjem tego refa, bo zawsze lepiej mieć te dwa serca. Tak. Naprawdę? Tak. Polecę. Tutaj nie wiem, czy gdziekolwiek jest tutaj jakakolwiek skrzynka. Zobaczę w świątynię przeciwników, czy może jakiegoś przeciwnika tam jeszcze nie ma. Może jeszcze nie zdążył wyjść, czy coś. No ale zawsze mógłbym jakiegoś killa zdobyć. Właśnie o tym mówię. Kurde, spadaj tam. Dziękuję bardzo. Diamenty miał. U, fajnie, 4 diaksy. Dobra, zrobię sobie z nich buty.
Gdyż zawsze trochę więcej prota się przyda. Jest tam jakiś nick. To był czerwony. To ma enchant. Nie wiem. Tam jest dwóch typów. Przydałoby się na nich pójść. Tutaj są czerwoni, więc... No. Serio? Ja tutaj go postaram się jeszcze zabić, bo enchant miał, więc bardzo prawilnie. Tak. Nice, double zrobiłem, nie wiem jak. Typek skoczył na mnie, mając strasznie mało HP raczej. No i tak się skończył jego żywot. Dobra, mam tutaj jednego refa, więc go sobie zjem. Tak, mieli lepszego seta niż ja, więc go założę. Mieli zenchantowanego seta. Położę enchant, zenchantuję miecz i... No. I buty. Miecz ostrość 1, więc już przeciwników zbytnio trudno. Nie będę miał zbytniego trudu, żeby zabijać tych przeciwników już. Ci bardzo mi pomogli. Nie powiem, dziękuję wam. Dobra, ale enchant przydałoby się wziąć na wszelki wypadek. Jakbym zdobył jeszcze więcej diamentowych itemków. Dobra, tylko gdzie tutaj skoczyłem? Nie chcę tu wiesz, kurde. Nie chciałem zjadać tych śmieci, ale... Czy ja tam... Widzę tam niki, przydałoby się do nich zejść. Bo się boję trochę, że zdedam. No ale dobra. Nie mają enchantu raczej ci ludzie, więc tak naprawdę nie mam się czego bać. Tak, dobra. Nie wiem, nawet jakie to są niki. Nie mam tutaj opcji fajna. Kurde, zaraz je zgubię. Nie, dobra, już nie powinienem ich zgubić, bo są dosyć blisko, już mam je na czerwono. No i lecimy do nich. Zdobyłem już 35 monet, bardzo prawilnie. Tutaj ziomek próbuje wyjść. Kurde. Ziomek idzie na powierzchnię, więc ja też to zrobię. I na powierzchni ich zabiję.
To był Trebor. Chyba ten typek miał nick Trebor 1 na pewno, bo tak trochę widziałem części tego niku. I zdaje mi się, że to był nick Trebor. Dobra, wychodzę. Mam nadzieję, że na powierzchni nikt na mnie nie czeka. I mam jeszcze... Kurde, nie mam już tych serduszek. Wygramy, jest nas najwięcej. No mam 3 kile, ziomek, so sorry. So sorry. Nikt więcej, nikt prócz mnie nie zabił. Tutaj mamy killa. Kurde. No, dziękuję bardzo. Dobra, ciebie też sobie wezmę. No, 5 kili. No, ty też chcesz w ryj? Dobra. Jak tak bardzo ładnie prosisz, to cię zabiję też. No ziomek, sam się zacząłeś ze mną bić, teraz uciekasz, no. Kurczę, gdzie twój honor? Dobra, tutaj ma diamenta. 6 kili. Dobra, gdzie ktoś jeszcze jest? Jedno jabłuszko, przydałoby się je zjeść. Dobra, i teraz biegnę sobie na nich, bo nie powinni być dla mnie problemem. Kurde. A, dobra, wy jesteście ze mną, kurde. Kurde, mol. Nie spodziewałem się tego. Dobra. Pobiegnę dalej, szukam przeciwników. Może jakiś nick pod ziemią? Nie. Nie widzę zbytnio ników pod ziemią, więc będę musiał ich poszukać trochę. O, tutaj jest jakiś przeciwnik. Zgaduję, że przeciwnik, bo się wykopuje ziomek. No i w ryj mu. No. To nara, dziękuję, do widzenia. Zabiłem już 7 osób, co jest bardzo ładnym wynikiem.
Dam drużynie enchant. Niech oni się nim podzielą teraz. Ja idę poszukać znowu przeciwników, gdyż 7 killi mnie nie satysfakcjonuje. Tutaj widzę kolejnego przeciwnika pod ziemią. Dobra, skopię się prosto mu na ryj. To jest przeciwnik z drużyny zielonych. Jest to jej ich ostatni... Kurde. Ja już właśnie skakałem na nich. Cześć, Kasiu. La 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 la. Cześć, Kasia. O cholera jasna. O kurcze. Tam jest Kasia. Zabijmy ją. Dobra, wy się nią zajmijcie, bo ona mnie jeszcze zabije zaraz. Kurde. Nice, wygraliśmy 8 killi. Dziękuję, dobranoc. Dostałem 110 monet. Jeżeli odcinek wam się spodobał, z takim zabijaniem i gnębieniem przeciwników, to zostawcie lajka. Mi się osobiście ta arena bardzo podobała, mam 43 zabicia już. No to do zobaczenia, cześć i do następnych odcinków, tak? Czołem.